Ale dzisiaj jest piękny poranek, proszę zobaczyć. Sarenki tutaj wyszły na łąkę i się pasą. A łąka, zobaczcie, jak jest pięknie ukwiecona. Właśnie jaskry, kolorowe trawy, takie, które nadają taki lekko fioletowawy, fioletowawą barwę. Coś białego jeszcze tu kwitnie, później się przyjrzę, co to jest. No, ale margaretki, właśnie margaretki też zaczynają już kwitnąć. Ale z margaretkami to pokażę. Całą łąkę, jak ona tutaj pięknie rozkwitnie, to będzie widać całe pole margaretek teraz, jaki jest. Ich na razie jeszcze niewiele, dopiero zaczynają kwitnąć. Ale piękny poranek i te dwie sarenki śliczne, zaraz się oddalę, wrócę, żeby dać, dać im spokój. Niech się pasą spokojnie. No piękne, piękne. Jeden ma różki, no to chyba to nie sarenka, to koziołek jest chyba. Zdaje się ma różki. No piękny poranek i to niebo takie też w różach jeszcze i fioletach lekko. I te, te dwa zwierzaczki tutaj przyszły się paść na łące. Jest pięknie, prawda? Ale cudnie je widać teraz. No piękna łąka ukwiecona i te dwa cudne zwierzaki. No nie ma lepszego widoku. Niech się pasą w spokoju, chociaż tutaj właśnie na tej drodze to raczej nie będą miały spokoju. Dobrze, że mój piesek jest taki spokojny i on nie goni tych zwierzątek. On sobie spokojnie tutaj spaceruje, przyzwyczajony do, do właśnie spacerów ze mną po tej alei pieszo-rowerowej. <laughs> Także nie będzie gonił raczej sarenek tutaj. A one tam spokojnie sobie siedzą w trawie. Oj, skoczyły, skoczyły. To chyba jednak zdecydowały się odejść trochę dalej, bo tam dalej jest taka łąka, ale fajnie w podskokach tak biegają. Tam dalej jest taka, taka łąka też ścinana, bo tutaj widzimy właśnie taką piękną różnicę między łąką ścinaną i nieścinaną. Ścinana jest tutaj, cudnie ukwiecona, prawda? A tam dalej przy tych krzakach jest nieścinana, bo tam jest troszeczkę podmokły teren i tam nie ścinają, ale do tego bagienka tam jest jeszcze kawałeczek, a nie ścinana, proszę zobaczyć, nie wygląda za ładnie, także lepiej jest ścinać łąkę, wtedy ona się tak odradza. Jest taka cudna, ukwiecona łąka, potrzebuje ścinania, obgryzania właśnie przez zwierzęta, czyli wypasania zwierząt na łące. Łąka tego potrzebuje. Kwiaty, żeby mogły rosnąć, potrzebują ścięcia tych starych, wysokich roślin, traw, odrostów. Wtedy odrasta pięknie. Właśnie po drugiej stronie też widać ten efekt. Może kiedyś go pokażę jeszcze bliżej.
A właśnie tutaj jest takie poletko jaskrów i te trawy takie pod róże i fiolety, prawda? No cudnie to wygląda. Różne trawy, bardzo różne. Ale najładniej tu będzie, jak jeszcze margaretki zakwitną, to będzie przepięknie. No zobaczymy, jak w tym roku zakwitną, bo łąka też po pierwsze co chwilę wygląda inaczej, bo co chwilę coś innego kwitnie. Jeszcze niedawno tutaj kwitły mniszki lekarskie, a teraz dominuje żółć jaskrów, ale również właśnie te trawy takie róże, fiolety traw. No pięknie to wygląda. No i tam jeszcze kwitną jakieś drzewka, to zdaje się, się bym musiała podejść bliżej, żeby zobaczyć, co to kwitnie, ale wydaje mi się, że są to głogi, bo tak o tej porze właśnie głogi kwitną. Ładnie wygląda łąka, prawda? Ale widok to będzie najpiękniejszy właśnie. Jeszcze czekam na niego. Oj, tutaj leci helikopter i zagłusza ten piękny koncert ptaków. O, może tym zbliżeniem na, na te cudne jaskry zakończę. O, tu jest taka mała kępka właśnie jaskrów. A ja bardzo lubię jaskry. Cudne kwiatuszki. Żółciutkie, piękne. Tym zbliżeniem zakończę.